Biegam od ponad 15 lat. Biegałam już w górach, zdobywając między innymi najwyższy szczyt Karkonoszy Śnieżkę. Biegałam w górach nie tylko w Polsce. Miałam okazję biegać też nad morzem. Biegam, kiedy jest piękna pogoda. Biegam też, kiedy jest zimno i pada śnieg. Początkowo bieganie służyło podniesieniu kondycji, było to spędzanie wolnego czasu, ale dzisiaj jest to już właściwie mój styl życia. Nie może więc dziwić to, że swoje okrągłe 35. urodziny chciałam spędzić robiąc to, co lubię, czyli biegając. Mój najdłuższy dotąd dystans to 52 km, ale z okazji 35. urodzin chciałam przebiec 35 km.
Okej, zbliża się mój długi bieg.
Przygotowania do tego dystansu zajęły 14 tygodni. Czas prognozowany miał wynosić nieco ponad 4 godziny.
Okej, zbliżają się moje 35. urodziny. Wiem, że kobiety nie mówią o wieku, ale u mnie jest to o tyle istotne, że w tym roku postanowiłam je uczcić na sportowo. Tak więc ile lat, tyle kilometrów. No i czeka mnie długi bieg. Mam nadzieję, że podołam 35 kilometrów. Także pogoda jednak znowu nie będzie pomagała, bo wyszłam z domu i zaczęło padać. Ale jakoś powoli mam nadzieję, że to się uda. No i robię dla Was filmik, zobaczycie relację z tego, jak mi poszło.
No, według zegarka niecałe 5 km. Pogoda jest taka, jaka widać. Musiałam założyć kurtkę. Także czeka mnie deszczowy trening. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, czy uda mi się w ogóle zrobić te 35 km. No w taką pogodę, no to szczerze mówiąc nie chce mi się moknąć. Założenie już jest od kilku miesięcy. Wiem, że na pewno zajmie mi to powyżej 4 godzin albo około 4 godzin, bo mam bardzo spokojne tempo. Nie wiem, zobaczymy, ile się uda. Chciałabym, ale jeśli pogoda mnie zablokuje i zniechęci, no to trzeba będzie to przełożyć po prostu na inny dzień. Okej, stamtąd przybiegłam. Teraz muszę sprawdzić, bo mamy tutaj niebieski szlak. Czy będę biegła tutaj, czy jednak ta droga prowadzi. Generalnie no powiem Wam, że jakoś na razie słabo wygląda ten trening. Mam 9 km, ale ta pogoda no nie nastawia mnie jakoś dobrze. Buty w ogóle, mimo tego, że mam specjalne buty takie na bieganie w terenie, też się tutaj zapadają, bo wcześniej była susza, teraz to jakby staje się mokre i po prostu mi się nogi delikatnie rozjeżdżają. Moim celem ogólnie było dzisiaj dobiegnięcie na górę Dąbrowę. To jest najwyższy szczyt tutaj w okolicy. No bo ja nie lubię biegać po asfalcie, wolę jednak biegi w terenie. Na Dąbrowie byłam, ale nie biegiem. To jest dosyć fajne miejsce też pod kątem odpoczynku później, chwilowego, żeby ewentualnie coś zjeść. No chcę tam dotrzeć, wiem, że niedużo mi zostało, ale czy uda się 35 km, to nie mogę zagwarantować, bo generalnie słabo to dzisiaj wygląda.
Po przejrzeniu mapy okazało się, że muszę biec prosto, aby dotrzeć do celu, tak więc kontynuowałam swoją wycieczkę pomimo złej pogody.
Dobra, mam już ponad 12 km. Jestem przed szczytem do Góry Dąbrowy. No nie jest łatwo przez tą pogodę, bo mam już wszystko nasiąknięte, nie tylko z kurtki mi spływa, ale to, co mam pod spodem, też już jest całe mokre. Tak więc no, pogoda nie pomaga. Na pewno nie będzie to dzisiaj łatwy bieg. Dobiegnę na szczyt, to będzie pewnie około 13 km, tak więc w drugą stronę, jakbym to zrobiła, byłby 26, a chciałam 35. Dobra. Tempo delikatnie spadło. Już za chwilę będę na szczycie Góry Dąbrowa. Minęło mi 14 km. Za chwilę Wam pokażę, co tutaj ciekawego możecie zobaczyć. Na pewno jak ktoś mieszka blisko Piły, warto odwiedzić. No i za chwilę będziemy na miejscu. Tam mały odpoczynek, posiłek, bo już zjadłam dwa żele wcześniej, ale mam jeszcze jakieś przekąski, tak więc za chwilę w tym fajnym miejscu pod tą wiatą będzie chwila odpoczynku.
I to jest właśnie Góra Dąbrowa. Ostatnio jak byłam, to tych zwierzaczków, tutaj mamy dzika, nie było. Mamy dzika. Tam za drzewem chowa się wilk. Ale ostatnio główna gwiazda strzeże Góry Dąbrowy, Leszy. I tutaj widzicie, mamy jedną wiatkę, mamy drugą wiatkę i jest trzecie miejsce, tak więc naprawdę ktoś jakby chciał, to jest się gdzie ugościć, przynajmniej chwilowo. No i ja też tak zrobię. Będę miała chociaż jakiegoś towarzysza. Mam już mokre buty, nie jest fajnie. Cały czas pada. Odkąd tylko wyszłam z domu, cały czas pada. No okej, na chwilę mogę zdjąć ten kaptur, bo jestem pod wiatką, pod zadaszeniem. A jeszcze trzeba zastopować zegarek, bo później wyjdzie, że biegam 30 minut na kilometr. Chociaż i tak dzisiaj tempo nie jest szybkie. No ale długich dystansów się raczej nie biega szybko, to znaczy jak się jest bardzo dobrze wytrenowanym, to można sobie pozwolić na szybkie bieganie. W moim przypadku no to jest trucht. Tutaj końcówka pod górkę, to sobie szłam. Szczerze mówiąc, przez tą pogodę w ogóle mi się odechciewa kontynuować, bo już mam wszystko mokre. Najgorzej, że mam mokre buty i skarpety. Nie chcę się przeziębić, bo za chwilę czeka mnie wyjazd na Islandię. I to jest no bardzo oczekiwany wyjazd. Nie chciałabym się tam źle czuć. Nie wiem, zjem, chwilę odsapnę, muszę też wrócić. Tak więc w najgorszym przypadku będzie niecałe 30 kilometrów. No i najwyżej będzie takie małe faux pas. Jak to się mówi, jakby to były zawody, to byłby DNF. Ale to jest tylko dla mnie. Ja sobie sama wyznaczyłam, że na 35. urodziny chcę przebiec 35 kilometrów. Jak mi się nie uda, to mi się nie uda. A widzę dzisiaj po pogodzie, że mi nie pomaga. No i tak patrząc realistycznie, może mi się nie udać. Zobaczymy. Zjem, chwilę odsapnę, biegnę dalej.
Coraz gorzej jest, tak więc <laughs> moje założenia na pewno się nie spełnią. Dobra, zbiegam z Dąbrowej Góry. Góra Dąbrowa, jakby to nazwał, tak jest. No i nie zrobię chyba nawet 20, bo jest po prostu taka pogoda. Ja wiem, że to nie jest żadne tłumaczenie. Niektórzy mówią, że nie ma złej pogody na bieganie. Tylko że ja od 2 godzin mam mokre stopy i nie tylko stopy, właściwie to nawet bieliznę. Nie chcę być chora, a no nie zapowiada się dobrze. Pada coraz mocniej, jest coraz gorzej, także na dzisiaj trzeba to kończyć, bo ja nie chciałabym później mieć zepsutego wyjazdu albo w ogóle gdzieś tam z gorączką się obudzić. Niestety nie udało się. No trudno, no nie będę rozpaczać. Chciałam to zrobić dla samej siebie. Nie zrobię tego, na pewno nie dzisiaj. Czekam na transport. Aga mnie, przyjaciółka, z którą jestem na większości biegów, zabierze mnie po prostu autem do domu, bo to nie ma sensu w taką pogodę, nie ma żadnej przyjemności. Trzeba powiedzieć dość. Niecałe 18 wyszło.
Niecałe 18 wyszło.
Tak zakończył się mój bieg urodzinowy. Przebiegłam 18 kilometrów. No cóż, czasami czuję się na te 18 lat.
Dobra, skończyło się na niecałych 18 kilometrach, bo pogoda jest straszna. Jakbym miała zrobić jeszcze dwa razy tyle, to chyba bym się roztopiła. Wszystko ucieknie. Nawet z tego daszka mam na całe mokre buty. Także dziękuję tu za transport, bo nie było dzisiaj łatwo. Może jakby była inna pogoda, to bym powoli jakoś się dotruchtała do tych 35, ale też nie ma sensu, bo za chwilę, jak nie daj Boże przez to zmoknięcie mam być chora, to żadna z tego przyjemność. Woda chlupie w butach. No i słabo to ogólnie dzisiaj wygląda. Tak więc zakończymy na tym. Może w przyszłym roku albo na okrągłe urodziny kolejne, jak dożyję, będzie ten dystans ile lat, tyle kilometrów. Na razie jest jak jest i tak jest dłuższe wybieganie.
Następnego dnia też było deszczowo, ale na ten dzień miałam już inne plany. Chciałam go spędzić z osobami, które są mi najbliższe.
100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech
Dobrze mieć pasję, która pozwala nam żyć pełnią życia, ale jeszcze lepiej mieć wokół siebie osoby, dzięki którym codzienność jest niezwykła.